Jeśli zaczynasz odchudzanie w styczniu, to masz statystycznie 80% szans, że skończysz w lutym. I to nie dlatego, że jesteś słaby, a przez parę drobnych rzeczy, które można poprawić, ale tylko jeśli o nich wiesz. Dlatego opowiem Ci o każdej z tych rzeczy, żebyś mógł nad nimi pracować i nie skończył jak te 80% osób. Zaczynamy. Praktycznie wszystkich ludzi, którzy kończą po tygodniu lub dwóch, łączy jedna rzecz. Oczekują zbyt szybkich i zbyt dużych zmian. Wchodzą w dietę na 100%, same warzywa, trenują 5 razy w tygodniu, do tego 3 razy w tygodniu basen, sauna, rozciąganie, jeżdżenie na rowerze, najlepiej 20 tysięcy kroków, deficyt kaloryczny rzędu 2000 kalorii na minusie i oczekują, że po 2 tygodniach będą wyglądali jak ich ulubiony influencer lub influencerka z Instagrama. A nie działa to choćby z takiego powodu, że jeżeli założymy sobie aż tak wielkie wymagania, nie będziemy w stanie w tym wytrwać. Po tygodniu, po 2 tygodniach po prostu padniemy, bo coś takiego jest nierealne do osiągnięcia. To, co wy widzicie w internecie, niekoniecznie musi wyglądać to w waszym życiu, bo wasze życie jest inne. Wy nie utrzymujecie się z tego, że ładnie wyglądacie. Macie często rodzinę, pracę, obowiązki i nie jesteście w stanie w 100% poświęcić się na rzecz właśnie odchudzania. Ale nikt od was tego nie wymaga, bo wystarczy parę drobnych rzeczy i już będziecie chudli. W ciągu tygodnia na 100% zdarzy się, że wypadnie Wam jakiś posiłek, niestety nie zrobicie założonych ilości kroków lub koleżanka czy kolega zaprosi Was na kawę i będzie chciała, żebyście zjedli z nim ciastko. Takie rzeczy się dzieją i to nie oznacza, że ty, jeżeli wyjdziesz już z tym kolegą i zjesz to ciastko, masz rzucić to w cholerę, bo ty zjadłeś sobie w środę ciastko, to w sumie już tydzień zmarnowany, po co dalej być na tej redukcji, skoro ja i tak już zepsułem wszystko. No i to jest złe podejście, bo ty na redukcji musisz być przez 3-4 miesiące, często albo i nawet dłużej, a nie przez tydzień czy dwa. Więc to jest proces. W ciągu tego procesu bardzo możliwe, że wyskoczy ci parę posiłków, których nie przewidziałeś, że wyskoczy ci właśnie jakaś dodatkowa impreza, może napijesz się alkoholu, to jest normalne. Jeżeli podchodzisz do tego z głową, to to koniec końców będzie miało bardzo małe znaczenie, ten jeden posiłek. Jeżeli ty przez cały tydzień będziesz sumiennie i starannie trzymał deficyt kaloryczny i jadł zdrowo, to jeżeli raz na 2 tygodnie ci coś wyskoczy, to nie powód, żeby się załamywać. To jest po prostu proces, który musisz wytrwać. A jeżeli masz gorsze dni i trzymasz się już przez bardzo długi czas wszystkiego, robisz założone treningi, wykonujesz odpowiednią ilość cardio, jesteś w deficycie kalorycznym, ale już czujesz po sobie, że ledwo dajesz radę, ten głód się wzmaga, jesteś już zmęczony, wykończony i czujesz, że ci się nie chce, warto, żebyś pomyślał o tym jeszcze przed redukcją. Zaplanował sobie tak zwane gorsze dni. Jeżeli poczujesz, że masz taki gorszy dzień, śmiało spróbuj zjeść trochę więcej. Wrzuć sobie jedną ulubioną przekąskę, odpuść sobie tego dnia Cardio albo trening, wychilluj, pójdź gdzieś z żoną, z kobietą, z dziećmi na spacer, odpocznij od tego, jakoby to był twój obowiązek, ta aktywność, a postaraj się znaleźć w niej przyjemność, bo te złe dni będą się trafiały i ważne jest to, jak my sobie z nimi poradzimy, a nie to, czy one będą, czy nie będą, bo będą. Uwierz mi, że wiem, co mówię, bo schudłem prawie 30 kg w rok, więc ja też miałem takie dni, też miałem czasami takie nastroje, że mi się nie chciało, ale najważniejsze jest wytrwałość. Nie poddawałem się, nawet jak czasami mi ta waga wskoczyła wyżej, albo coś podjadłem, albo gdzieś wyszedłem z znajomymi, to wiedziałem, że ja mam w głowie cel, który jest dalej i te wyjście nic mi nie zmieni, bo liczy się moja droga właśnie do tego celu, czyli do tej upragnionej wagi, upragnionej sylwetki, do tego lepszego zdrowia. Ważne, żeby te oczekiwania, które sobie zakładamy, wchodząc w tą redukcję, były realistyczne. Nie 5 kg w tydzień, nie 2 miesiące i schudnę 30 kg i będę wyglądał, wyglądała tak jak chcę. No tak nie będzie. Musicie być tego świadomi i podchodzić do tego z głową. Postawić sobie kilka małych kroków i dążyć do tego, żeby redukcja nie była celem samym w sobie, a była po prostu zmianą waszych nawyków. A gdy założysz sobie nierealny cel, to po 2 tygodniach zobaczysz, że według twojego planu miałeś mieć 10 kg mniej, a masz 3 kg mniej. Rośnie w tobie frustracja, denerwujesz się, jesteś zły na cały świat. Najczęściej idziesz wtedy po czekoladę lub przekąski, żeby zajeść tą całą złość, no i wracasz znowu do punktu wyjścia albo kończysz z dodatkowymi kilogramami. Więc nie zakładaj sobie zbyt dużych oczekiwań, bo prawdopodobnie na tych oczekiwaniach się skaleczysz. Pamiętajcie, że redukcja i odchudzanie to test waszej cierpliwości, test waszej wytrwałości, test waszej sumienności. To nie jest tak, że wy 2 razy w ciągu dnia zjecie zdrowy posiłek i schudniecie. Musicie być świadomi, że to jest 24 godziny waszego życia, gdzie ciągle czyha na was niebezpieczeństwo w postaci kalorii, w postaci podjadania, w postaci nieruszania się, a siedzenia na tyłku, bo jeżeli będziecie zdrowo się odchudzać i będziecie jednak gubić te kilogramy, wasze ciało też spowolni. Nie będziecie tak energicznie machać rękami, nie będziecie tak energicznie wstawać, żeby podnieść pilota, nie będzie wam się chciało nic, no i wy też musicie na to odpowiednio reagować. Trzeba też kalorie ucinać, w niektórych momentach trzeba wchodzić na zero kaloryczne, żeby organizm nakręcić, trzeba dodawać aktywność, trzeba trenować, więc to nie jest takie proste, żeby schudnąć. Mimo że wydaje się to proste, bo wystarczy jeść mniej, to przygotuj się na to, że to jest jednak szereg rzeczy, może nieskomplikowanych, ale na które będziesz musiała zwracać uwagę. A co zrobić, żeby było łatwiej, żeby nie musieć nagle pamiętać o tych wszystkich rzeczach? Wprowadź sobie metodę 1-2 nawyki na tydzień. Przykładowo zaczynasz odchudzanie, zaczynasz redukcję, nie chcesz liczyć kalorii, chociaż polecam liczyć kalorie, bo wtedy masz idealną kontrolę nad tym, co jesz, jeżeli wszystko wpisujesz oczywiście, ale jeżeli nie chcesz, jeżeli na razie po prostu chcesz spróbować jakoś domowymi metodami na oko liczyć, co też jest ciężkie do policzenia, ale jeżeli nie chcesz, wprowadź metodę 1-2 nawyki na tydzień. Przykładowo w pierwszym tygodniu wyrzuć wszystkie napoje, wszystko co jest słodzone, wszystkie soki, postaraj się pić tylko wodę. W drugim tygodniu próbuj na przykład, żeby w Twoich dwóch posiłkach w ciągu całego dnia była chociaż garść warzyw lub garść owoców. W trzecim tygodniu postaraj się na przykład zmniejszyć delikatnie porcje w każdym z Twoich posiłków. No i takimi właśnie małymi, drobnymi nawykami, jeżeli te poprzednie z poprzednich tygodni będziesz dalej utrzymywał, utrzymywała, jesteś w stanie też w miarę normalnie i zdrowo schudnąć. Jednak ja polecam liczyć kalorie, skupić się jednak na tych kaloriach, być w tym deficycie kalorycznym, starać się zdrowie jeść, bo jeżeli będziesz musiała skupić się na tym, żeby zjeść 2000 kalorii albo 3000 kalorii i zobaczysz sobie, że chcesz zjeść pizzę, ale ona ci zabiera 60% twojej kaloryki, no to w głowie ci coś tam jednak zaświta, że może lepiej tej pizzy nie jeść, może ja sobie zjem tego ryża z brokułami i z kurczakiem. Więc liczenie kalorii jest super i ja polecam bardzo liczenie właśnie kalorii. Ważne jest też to, żeby nie przyjąć zbyt dużego deficytu. Jeżeli liczysz kalorie, odejmij około 500 od swojego zera kalorycznego, które policzysz w którymś tam z kalkulatorów w internecie, a jeżeli robisz to na oko, to nie przesadzaj, nie głódź się, bo to jest naprawdę niepotrzebne. Jeśli wejdziesz na taką redukcję, gwarantuję Ci, że po 2 tygodniach rzucisz się na jedzenie i zostawisz to wszystko w tyle. Nie ma to najmniejszego sensu. Skoro już wiesz, na jakie rzeczy trzeba uważać, a chcesz w zdrowy sposób zmienić swoją sylwetkę, to potrzebujesz również planu treningowego. A tak się składa, że tutaj wyskoczy Ci film, w którym podaję gotowy plan treningowy dla osób początkujących, które chcą zmienić swoją sylwetkę. Więc klikaj śmiało tutaj i zacznij swoją przygodę z redukcją.